Oto obiekt wielu dyskusji, nie bez powodu. Ależ będzie się działo. Pogoda dopisuje. Coś mi mówi, że tego wieczoru zobaczymy futbol wysokich lotów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego oglądania. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Wydaje mi się, że wszyscy dziś oczekujemy wielkiego spektaklu.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie, a ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Teraz już możemy oficjalnie i z czystym sumieniem powiedzieć, że dziś na murawie zobaczymy nowych mistrzów. Po ostatnim meczu, Jacku, to już pewne.
Tak, mają to i musi to być wyjątkowe uczucie, gdy sięgasz po te najwyższe cele. Ciekawe, czy zawodnicy zwieńczą ten sezon jak prawdziwi mistrzowie, czy... Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację.
No, ratuje im teraz skórę bramkarz. Nadal mamy remis, ale tylko dzięki niemu.
Być może teraz coś z tego będzie. Ze skrzydła w szesnastkę. Zupełnie nieudane to podanie. To będzie out. Musi teraz coś zrobić.
Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Dobra interwencja bramkarza. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. I tracą piłkę. Musiał się bramkarz zdrowo wyciągnąć, ale raczej nie zrobił sobie krzywdy. Strzał obroniony. To najważniejsze.
Takie parady mogą wydawać się czymś ekstremalnym dla zwykłego widza. Dla bramkarzy to chleb powszedni.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I teraz centra w pole karne. Wybija piłkę z dala od bramki. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Teraz jest niepilnowany. Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
No to mamy jeden do zera. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Kibice chcą strzału. Tak, bez najmniejszych problemów wyłapuje tę piłkę. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Zastosowana korzyść. Gra idzie dalej.
Udało się utrzymać piłkę w boisku. Popatrzmy. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Out po tym wejściu obrońcy. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Nic już z tej akcji nie będzie. Offside. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Nie może chybić! Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. Popatrzmy, świetny nabieg na piłkę, strzał z powietrza, po którym nie było czego zbierać. Czyste, soczyste uderzenie, które można tylko podziwiać. Ależ uradowana trenerka, nie ma co się dziwić. Wszystko im dzisiaj wychodzi.
Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Uwaga, wychodzi sam na sam. Tak jest! Bramka! Tutaj już nic nie ma prawa się zmienić. Z pewnością poznaliśmy zwycięzcę meczu.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła trzy punkty na obcym terenie.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie.
Mili Państwo, wszyscy uwielbiamy tę chwilę, gdy oczy... Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
Udana interwencja bramkarza. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Pewna interwencja bramkarza. Krupa. Teraz już możemy oficjalnie i z czystym sumieniem powiedzieć, że dziś na murawie zobaczymy nowych mistrzów. Po ostatnim meczu, Jacku, to już pewne.
Tak, mają to i musi to być wyjątkowe uczucie, gdy sięgasz po te najwyższe cele. Ciekawe, czy zawodnicy zwieńczą ten sezon jak prawdziwi mistrzowie, czy w ich poczynania wkradnie się rozprężenie. Dla nich to już raczej bez większego znaczenia.
I próba strzału. Świetnie teraz w obronie.
Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Konczkowski jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą.
I jest! Jest gol! Gol, który powinien podziałać trochę jak środek uspokajający na kibiców.
Ich drużyna jest teraz w doskonałej sytuacji. Nic nie powinno odebrać im tytułu mistrzowskiego. Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Prowadzą zatem jeden do zera. Bramkarz w opałach. Nie ma gola, tylko poprzeczka. I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
Tutaj widzimy, jak piłka po dobitce ląduje w siatce. Odbiła się od bramki i nie było wiadomo, czy ostatecznie wyląduje w siatce, ale z zachowaną czujnością udało się to pewnie wykończyć.
No to mamy dwa do zera. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Strzał taki, jakby to uderzenie miało stadion zburzyć, ale zabrakło precyzji.
Dystans był spory, ale zawsze trzeba próbować chociaż trafić w światło bramki.
Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Olsen. Tylko minuta dodatkowego czasu. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować. Czy da kibicom nadzieję? Przerwa. I jak na razie wszystko idzie jak... No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Ostre, twarde, skuteczne wejście. Uderzenie, proszę Państwa! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Mocno atakują rywale, musi uważać. Brawo, skuteczne wejście i ma piłkę. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Czyli będzie zmiana u wrocławian. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja. I tyle. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? No, nie był to strzał stulecia. Bramkarz nie miał problemów. I to jest strata Śląska. Ładne dorzucenie piłki na dalszy słupek. No ale jednak za blisko bramkarza. Pewnie to łapie. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry.
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom. Rezultat widniejący na tablicy wyników mówi nam jednak, że to wcale nie posiadanie piłki gwarantuje korzystny wynik w meczu. Owszem, mają piłkę rzadziej od rywala, ale w konkretach wypadają lepiej, skuteczniej. Ale mamy zagrożenie bramki?
Nie udało się utrzymać piłki. Teraz strzał! Ale bardzo, bardzo pewna interwencja bramkarza. Bez problemu. Exposito zaatakował i odebrał piłkę. Doskonała piłka za obronę. Czy z tego będzie gol? Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Koniec! Tytuł mistrzowski zapewnili sobie. I proszę Państwa,